Już grałem w najnowszą odsłonę Dooma, Doom The Dark Ages, a to wszystko dzięki specjalnemu zaproszeniu od Bethesda Polska na pokaz tej gry. Demko, w które zagrałem ja, jak i twórcy i prasa nie tylko z Polski, ale z całego świata, oferowało aż cztery godziny gameplayu podzielone na cztery oddzielne etapy. I to gameplay z tego ostatniego nagrałem sam, a resztę w celach prezentacji podrzuciła mi Bethesda. Razem z tym gameplayowym b-rollem podrzucono mi też dwa utwory z soundtracku gry. I chociaż niestety zabrakło tu ręki Micka Gordona, to sama muzyka nadal stoi na wysokim poziomie. A zresztą, co ja będę strzępić ryja? Zacznijmy lepiej od tego. W świecie giereczkowa działam już naprawdę długo i zawsze podchodzę z dozą rozwagi do gier, które są kolejnymi odsłonami starych serii uchodzących za legendy i klasyki. W przypadku oryginalnego rebootu Dooma z dwa tysiące szesnastego obawy te w ogóle się nie sprawdziły. Było to należyte podejście do materiału źródłowego z dozą świeżości oraz nutką, pun intended, oryginalności i pazura z gitary Micka Gordona, który odpowiadał za soundtrack do tamtej gry. Do Doom The Dark Ages nie byłem i nadal nie jestem do końca przekonany, chociaż jak sami zaraz usłyszycie, moje obawy troszeczkę się zmniejszyły. Niemniej jednak ostrożności nigdy za wiele, szczególnie biorąc pod uwagę Doom Eternal, który gameplayowo no nie do końca mi siadł i struktura tamtej gry, nawet w dodatkach D L C, wymagała sporo poprawy i nie trafiała kompletnie z zapewnieniem ciągłej akcji, gdzie co chwila mieliśmy przerwy na, jak dla mnie, szybko nudzące się sekcje platformowe. Ale oto mamy kolejną odsłonę. Odsłonę, w którą, jak się okazuje, grać trzeba kompletnie inaczej, bo samo zamierzenie gameplayu nieźle się zmieniło i gdy usiadłem do dema po raz pierwszy i próbowałem skopiować mój playstyle z Doom Eternal, no to gra mnie szybko wyjaśniła. No ale dobra, wszystko po kolei. Demko, na które zaproszono mnie i innych twórców, poprzedzone było specjalnym eventem, na którym można było nie tylko dowiedzieć się, co jest przedmiotem samego dema, ale także spróbować burgera brandowanego logiem gry, pomalować figurkę małego Slayera, czy cyknąć sobie fotkę z jego dużą wersją. W samo demo pograć mogliśmy okrągłe cztery godziny i było to dość dużo czasu, żeby załapać feeling samego gameplayu, wyłapać, co się zmieniło od poprzednich odsłon oraz ocenę wstępną, czy taki typ gameplayu komuś w ogóle siedzi. Demko podzielone było na cztery etapy. Pierwszy wprowadzał w sam gameplay gry, tłumacząc takie atrakcje jak strzelanie, używanie tarczy, parowanie ciosów, rozgrzewanie pancerza przeciwnika czy używanie broni białej, a dwa kolejne etapy pozwalały nam za to na sprawdzenie dwóch mechanik szeroko reklamowanych w materiałach promocyjnych. Siadaliśmy za sterami mecha Atlana, by zmierzyć się z potężnymi demonami bezpośrednio w walce wręcz, a także dosiadaliśmy naszego własnego piekielnego smoka, którym możemy fruwać po bardziej otwartych mapach. Ostatnią częścią był poziom o nazwie Oblężenie, który był przykładem tego bardziej otwartego świata, którego nie doświadczyliśmy w poprzednich odsłonach, do właśnie którego nadal nie jestem do końca przekonany. I to właśnie z tej ostatniej części nagrać mogłem swój własny gameplay. W przypadku reszty podpierał będę się tutaj materiałami dostarczonymi przez wydawcę. Może zacznijmy od tego, jak się w tej grze czuje tą nową postać Slayera. Jak wspomniałem na początku, to jak się nim steruje odbiega nieco od poprzednich odsłon, bo steruje się nim trochę jak czołgiem. Kiedy pierwszy raz usiadłem do dema, przyjąłem mój playstyle z Doom Eternal, którego dodatki ogrywałem całkiem niedawno, co było w sumie błędem. Nie ma tu już uniku, a zamiast tego pod shiftem skrywa się sprint, którego pierwszy dash może wyglądać podobnie do uniku, ale nie dajcie się zwieść, bo unikanie w ten sposób pocisków nie jest dobrym pomysłem i znacznie lepsza w tej roli będzie tarcza. Ach tak, tarcza spalinowa. Część doomowych purystów z niesmakiem przyjęła fakt, że największy czad wśród zabijaczy demonów zdecydował się wziąć do ręki tarczę. Przedmiot głównie obronny, a jak wszyscy wiemy, Slayer przed nikim bronić się nie potrzebuje. To, jak sama tarcza zostaje wykorzystana w grze, jest naprawdę ciekawe i w sumie jest to kolejny oręż w arsenale demonozarzynacza, aniżeli przedmiot defensywny. Znaczy, tę rolę też pełni, ale zawsze jest to wykorzystywane w celu wykonania kolejnego ataku. Porównania do gier Bullet Hell są jak najbardziej na miejscu, bo o ile owszem możemy aktywnie używać tarczy, niwelując pojedyncze pociski, tak prawdziwe pazurki, a właściwie ząbki, ta pokazuje w momencie parowania ataków. Zielone smugi oraz zielona otoczka wobec kończyn przeciwników, które widzicie na materiale, sygnalizują graczowi, że atak ten da się sparować. I w niektórych momentach rzeczywiście przypomina to japońskie arcade'owe gierki, bo najlepszym planem na obronę jest rzucenie się w nadchodzące pociski w celu wyłapania tego jedynego, zielonego, by go sparować i na moment wyłączyć przeciwnika. Ale to nie jedyna funkcja tarczy. W walce możemy nią też miotać. To, jakie efekty nałoży ona na przeciwników po trafieniu do celu, zależy od tego, jak poprowadzimy jej drzewko zdolności, albo raczej perków, no bo przecież tarcza nie żyje. I to miotanie jest też niezastąpione w przypadku obcowania z przeciwnikami, którzy zdecydowali się chronić swoje najwrażliwsze partie pancerzem. Taką blachę musimy więc najpierw nagrzać do czerwoności, naparzając nią wszystkim, czym mamy pod ręką, by na końcu strącić pancerz jednym celnym rzutem tarczą. Na plus zasługuje też sam dobór arsenału w tej części, no bo pewnie mamy standardową strzelbę, plasmagana, czy nowość, broń białą, taką jak cep, ale walić można też z piąchy, ale moje serduszko zdobyły dwa obiekty westchnień wyróżniające się kreatywnością, ale także nostalgią. Tak, w tej grze rzeczywiście znajduje się broń, która wypluwa z siebie fragmenty kości demonów, które wcześniej są ekstraktowane z demonich czaszek ładowanych zamiast magazynka. I takie samo zdanie na temat tej pukawki mieli chyba wszyscy znajdujący się na terenie eventu. Ale drugą komorę mojego serduszka zdobyła kołkownica.
I szczerze mówiąc, jako poniekąd weteran arena i boomer shooterów zastanawiam się, czemu każda gra nie ma kołkownicy. No dobra, tutaj w sumie mamy potężne gwoździe, a nie kołki, ale dlaczego każda gra tego nie ma? Kur... Jeżeli chodzi o sam gameplay loop, to jest strzelamy, leczymy się, uzupełniamy amunicję, to ten jest w sumie wariacją tego, co widzieliśmy w poprzednich odsłonach. Zdrowie na przykład, poza odnawianiem go poprzez podnoszenie licznych apteczek na mapie, teraz wypadać będzie z każdego pokonanego przeciwnika, co jak już wcześniej ustaliliśmy, narzuca nam agresywny playstyle, by zawsze być w oku cyklonu, a nie kitrać się na krawędziach mapy, bawiąc się w snajpera. Broń wręcz lub broń biała to także limitowany zasób, który odnawiamy albo czekając, albo podnosząc specjalne pick-upy, albo po prostu parując ataki, co przyspiesza czas odnowienia takiego gadżetu. I lepiej to zapamiętać, bo amunicja do naszego oręża dropi właśnie z przeciwników ubitych piąchą czy cepem. I jeżeli mam być szczery, to bardzo podoba mi się sam fakt, że gra nie jest tym bezpiecznym sequelem i eksperymentuje z, jakby nie patrzeć, core gameplayem. Nie zrozumcie mnie źle, to nadal Doom, a konkretnie jego nowa forma, ale ewidentnie widać, że twórcy chcieli spróbować czegoś nowego i im wychodzi to całkiem dobrze. Oczywiście nie bez wad, bo mam wrażenie, że na ekranie momentami dzieje się po prostu za dużo i wrażenie to potęguje wprowadzenie do gry bardziej otwartych map, z czym też nie do końca się zgadzam. Nawet przy trzeciej godzinie gry, gdzie już się trochę do niej przyzwyczaiłem, gdy właśnie mogłem bardziej poszaleć ze względu na arenę większych rozmiarów, myliły mi się po prostu przyciski. Szukanie w deszczu pocisków zielonych smug, dopatrywanie się różowego okręgu sygnującego ogłuszenie przeciwnika, w połączeniu z próbą odbicia tych pocisków oraz rzuceniem tą samą tarczą w przeciwników, których pokonać da się tylko nią, było trochę męczące, szczególnie gdy podniesiemy poziom trudności. A skoro o poziomie trudności mowa, to ja grałem na Ultra Violence, czyli powiedziałbym mid poziomie, ale mimo to gra potrafiła być momentami trudna. Ten, poza wyborem z kilku predefiniowanych, możemy dowolnie dostosowywać, wliczając w to nawet okno, jakie dostajemy na sparowanie ciosu. No, do wyboru, do koloru. Jeżeli o samych przeciwników chodzi, to tu, jak wspomniałem chwilę wcześniej, każdy z nich ma swoją słabość i tutaj też musimy zadecydować, któremu gagatkowi nadać jaki priorytet i likwidować ich zależnie od tego. Ale i tutaj Doom The Dark Ages wsadza przysłowiowy pręt w koło waszego roweru, bo już w końcówce demka poznajemy specjalny wariant impa, który jest odporny na niektóre ataki dystansowe, a najlepszym sposobem na kontrę jest bardzo malutkie okno na wykonanie parowania, gdy ten roluje się niczym Sonic w naszym kierunku. Gra owszem sprawia, że zawsze jesteśmy na krańcu naszego krzesła, ale czasami ciężko się ogarnąć, że na tym krześle jesteśmy. Kraniec krzesła to nie jedyny kraniec, jaki w tej grze znajdziemy, chociaż jest ich odrobinę mniej, no bo znajdziemy tu mapy ich pozbawione. Teraz pogadamy sobie właśnie o mapach. Level design bardzo przypomina ten, który widzieliśmy już w Doomie z dwa tysiące szesnastego czy Doomie Eternal i wiąże się to zarówno z zaletami, jak i wadami, które już doskonale zdążyliśmy poznać. Mapy są zaprojektowane dobrze i wydaje mi się, że zadowolą tych, którzy bawią się w fabularne speedruny, jak i tych zbierających wszystkie sekrety w danym poziomie. Doom The Dark Ages to także długie korytarze, łączące się na przykład ścianą, którą może zniszczyć nasza tarcza tylko z jednej strony i to właśnie w takich scenariuszach według mnie błyszczy Doom. No i niestety, kiedy dorzucimy do tego pomysłu otwarty świat, no to te korytarze mogą niektórych przerazić, czemu nie pomaga bardzo niewybaczający system checkpointów. Niestety, tak samo jak w Eternalu, sekcje te potrafią naprawdę konkretnie zabić jakikolwiek pęd zyskaliśmy walcząc z bossem chwilę temu. Pewnie w tych puzelkach możemy używać nowej tarczy, by skakać z miejsca na miejsce, ale nawet w demie łamigłówki pozbawiły mnie trochę pary. Pozostańmy jeszcze na chwilę przy tym otwartym świecie, bo nazywanie tak tego nie do końca oddaje, czym to tak naprawdę jest. Nie jest to żaden sandbox, nie ma tu żadnych questów, jest to raczej zlepka kilku map, które różnią się od siebie klimatem, gdzie w konkretnych rejonach spotykamy przeciwników bossów. Tych nie możemy też od razu pokonać, bo najpierw musimy wyciąć w pień pomagierów wokół, by w ogóle móc zadać jakiekolwiek obrażenia głównemu złolowi. O ile sam pomysł jest spoko, tak jego realizacja niekoniecznie, bo jak mówiłem, checkpointy pomiędzy potyczkami są dość rzadkie i padnięcie przy ostatnim skrawku H P bossa może odesłać nas do przedostatniej grupki przeciwników, co tylko frustruje. No wiecie, nie każdy z nas jest fanem Souls-like'ów. Niektórzy z was na pewno krzyczą, a co z muzyką, a co z muzyką? No to za tą tym razem stoi studio Finishing Move. I chociaż za trzecim razem doomowa muzyka nie jest już aż tak oryginalna, to pasuje do gry, nawet mimo nieobecności Micka Gordona. Jako minus muszę powiedzieć, że w demku było jej stanowczo za mało. Pozostając przy rzeczach, do których nie jestem do końca przekonany, muszę omówić dwa poziomy z dema, w którym dosiadaliśmy smoka oraz siadaliśmy za stery mecha Atlana. Zacznijmy od smoka. Nawigacja nim jest całkiem przyjemna, pomijając jeden przypadek, gdzie wykonanie celu nie zaktualizowało mi waypointa, przez co krążyłem przez chwilę w koło. Ale to wczesny build, więc to absolutnie wybaczam. Dodając do gry w półotwarty świat, konieczne było dodanie jakiegokolwiek środka transportu, więc sama decyzja, by tym środkiem był smok z elektrycznymi skrzydłami, no jest jak dla mnie strzałem w dziesiątkę. I w tej roli gość sprawuje się dobrze. Problem pojawia się, kiedy chcemy skorzystać z działek, jakie na tym smoku umieszczono. Bo tak, ten może być też bronią, która w sumie działa bardzo słabo. W demku akurat do zniszczenia mieliśmy kilka statków powietrznych, ale zanim na takich dane nam było wylądować, musieliśmy zniszczyć chroniące je działka. By to zrobić, najpierw trzeba było przejść do trybu oblężenia, gdzie smok sam automatycznie namierza najbliższy cel, a naszym zadaniem jest tylko strzelanie i unikanie pocisków, co z kolei nagradza nas bonusem obrażeń na kilka sekund. No i właśnie z tymi unikami jest problem, bo były one strasznie nieczytelne i po pewnym czasie zacząłem odliczać sekundy, żeby zawsze trafić w ten perfekcyjny unik. No nie jest to przyjemne, ani nie jest to wymagające, więc liczę na to, że coś się w tej kwestii zmieni. Drugą trochę smucącą kwestią był etap na pokładzie Atlana, bo pomysł na niego brzmi fenomenalnie. Nie wiem, czy pamiętacie takie gry jak Punch-Out albo Tele Roboboxer na Virtual Boya. Swoją drogą, ja wiem, że tej konsoli praktycznie nikt nie zna, ale akurat ta giera jest po prostu prześwietna i prześwietnie wygląda, nawet po trzydziestu latach. Ale po zobaczeniu gameplayu z tej sekwencji liczyłem na coś właśnie takiego. A co dostałem? No samograja, w dużej mierze samograja, no bo chociaż pewnie pokonanie pierwszego dużego demona sprawia przyjemność, Tak jak zaczniecie przyglądać się całej scenie z bliska, to cała iluzja pryska. Budynki, które burzą się, gdy tylko w nie wejdziemy, to fajny gimmick, ale jak mówiłem, wystarczy zbliżyć nos do monitora, by zauważyć, że to wszystko predefiniowane animacje i modele niższej rozdziałki. Wiecie, przypomina mi to trochę stare gry na Source, kiedy gracze przenikali do skyboxów map, przez co wydawali się przeogromni na tle reszty. No, taka mało skuteczna iluzja. Na koniec zostawiłem rzecz, której nie mogę ocenić, bo akurat nie było jej w buildzie, do którego miałem dostęp. A chodzi o fabułę. Twórcy zarzekają się, że przenieśli fabułę z kodeksu do świata poprzez liczne cutscenki, ale z powodów technicznych tych w demku nie było. Ale uważam, że jest to na tyle istotny element, że trzeba o tym wspomnieć. Tak, cutscenki będą, Doom wygląda inaczej. Podsumowując, wydaje mi się, że Doom The Dark Ages nie odkrywa koła na nowo, ale koło, które dostajemy, to taka nieźle odpicowana felga na strasznie twardej oponie, która bardzo znacząco wpływa na to, jak gramy w samą grę. Liczę na to, że smok zostanie naprawiony, a sam mech rozprostuje swoje kości na nieco lepiej przystosowanych do tego mapach.